Hej, witajcie w nie wiem którym, ale którymś tam na pewno odcinku My Sims. Nie wiem, czemu jestem przyzwyczajony do Sims 4, może że go grają dłużej. Tylko że tego nie nagrywam. I patrzcie, mamy to w zadańkach. Zadańkach, tak. I skąd ja wezmę te czerwone kredki? O, skończyło się zadanie. Idziemy do pani. Nie, bo ona zada nam znowu to zadanie. No to nie ma co. Może Travis ma zaprosi. Nie, Travis ma już. To już ma swój dom. Idźmy może lepiej do hotelu, może ktoś tam będzie. Chyba nie ma. Co pamiętam. Będzie znowu mroczny ludzi. Co? Jest mroczny ludź? O Jezus, switaśni ludzie. Chodź, mała. O, będziemy budować sklep! Uhu! Będziemy budować sklep! Wiedziałem, że nam się to uda zrobić. Dobra, idziemy do naszego budynku dziwnego. Do w ogóle innego miasta. I mogłem odblokować te kamienie. Wiem, że to nie było przy was, ale odblokowałem sobie kamienie i troszeczkę pozbierałem esencji. No, pupi. <laughs> O, no się bawiliśmy dużo z tymi słodziakami. Diamenty. No i to są takie rzeczy. O, 5 pomarańczy i... Jak pomarańczy, cytryny i jeszcze limonki. Gdzieś powinno być jakieś wolne miejsce. O, i tutaj pozbudowałem takie coś. Pokażę wam dzisiaj tą parcelę. To miasteczko. I tu są też nowe takie. No i szukam właśnie parceli. Czy tylko były tutaj w tym miasteczku 3? 3 chyba tylko były. Nie, tutaj nie ma. Gdzieś tam w oddali były. Tutaj nie mogę.
O, tutaj nie ma. To co pani robi? O! Kolejne otwarcie. Jezu, jak ona to rozwala. Idziemy. Ciekawe, co tam jest. Aha. Że tu są te czerwone kredki. Ciekawe, co to jest. A tu jest Tiny Doll. A Tim. Dobra, aż mamy chłopca i dziewczynkę. Wiedziałam, że tu są kredki. Wiedziałam, ale to są takie, nie wiem. W sumie to. Co to jest? O, mam chłopca i dziewczynkę. Nie. No, zbieraj, zbieraj to. Czerwone kredki! Red! No przecież w tym miejscu to było. Znowu. A teraz dziewczynki mamy. Tinę. Tutaj tylko. Dobra. O, no dzień dobry, kredki. Dobra, już mamy 10. No sorki, że coś słyszycie, ale... O, tutaj mamy jedno. Jak zwykle 3. No chyba jesteśmy... Aha, bo mam swój taś na to. Znowu laleczki Tiny. Ja wiem, gdzie jeszcze one wyrzucają. One jeszcze wyrzucają, są te pikniki takie fajne. Może dzisiaj jeszcze zobaczymy piknik.
Jest! Udało się nam! Co tu będzie? Tu są tinsy, dolki. O! Jej! O, czerwone kredki. Teraz więcej. Jest! Możemy w końcu robić to krzesło. Szybko, Gabi, no. Musimy na chwilę iść do Shirley. Na pewno zada nam jakieś nowe zadanko. A tutaj się szło dobrze. Mhm. Koło Travisa. To jest Shirley. <laughs> Ten dom jest troszeczkę dziwny. Troszeczkę jest. Dobra, tak. Tak, mam czerwone kredki. Troszeczkę to różowe i ona ma mega fryzurę różową. Szkoda, że nie mogę tutaj sobie budować warsztatu drugiego. Flowersy. Nie, tutaj na pewno. Cały czas zapominam, gdzie jest to wyjście. Tu jest wyjście. Jak ona tam miała na imię? Klara? Czemu idziesz do miasteczka, które nie jest do ciebie podobne? Bardziej o tym lasku ci się podoba, ale będziesz mieszkała sobie tu. Tu, tu. No i normalny taki głos. I tam jest domek dla lalek. Show to task i... Aha! Mamy zbudować dla niej dom. Edytujmy. To piękno. O, jest osłodzone. No to jeszcze bardziej osłodźmy. Raz, dwa, trzy. No nie wiem ile. Jest. Jak? Ile tych kredek? Wszystko zmieńmy. Na najmniejsze części. Co to nie dało rady? Aha, jeszcze ty. O! Dało radę.
Jej, zrobiliśmy już to jedno zadanie. Będę. Ty nie lubisz słodkości? Mi się podobasz, ale ja nie jestem słodka. Ale ja jestem słodka. Ja jestem. Chociaż ona dziewczynka. O to nie wiem. Baciupy. To jest cud. Jesteśmy słodcy. Jesteśmy cukierkami. Jestem cukierkiem. Ten jest najlepszy głos. Wiem, że muzeum. Dzień dobry, Charlotte! Shirley. A tu mieszka jakby co w tym różowym domku chłopak. No nie wiem czemu, ale on tu mieszka. Ło. Proszę pani, proszę pani, mam dla pani takie coś. O. Darling. Hi, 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 hi. Jezu. Ja chcę się wylusterkować. Czekaj. Szefa Gino. O. My mamy zmienić szefa Gino? <laughs> Jakie śmieszne fryzurki. O. Nowe oczaki są. Nie wiem, jakie były przedtem. Chyba były najlepsze. Tutaj to się było. <clears throat> No dobra, niech tak będzie. Możemy zmienić nawet tą panią? Ja sobie to zmienię. Ja sobie zmienię Shirley, mi się podoba. Halo, Shirley. O! Dobra. Najważniejsze, zmienimy ci fryzurę.
Dobra, niech już będzie... Jezu, nie ta. Ue! Jezus! Ej, tą ci zostawmy. Nie no, nie będę wredny. Jezu, jaki jest DJ. No nie, no ta była chyba najlepsza z tych 2000 fryzur. Była taka wielka szopa. Teraz porozmawiajmy z panią Shirley. Shirley. <gasps> Zadanie znowu z czerwonymi kredkami. Mam pomalować swoje krzesło czerwonymi kredkami. A nie. Też takie buty. O, cześć Poppy. Jesteśmy w takich samych zainteresowaniach, nie? No. O. Kwiatki lubię. Tęczowe i świat. Nie wiem, o co chodzi, ale... Dobra. I ile my mamy esencji? Ile my mamy róż? Jedną różę. I jakie jeszcze kwiatki? Do których mamy 2000? Tak? Ale fajnie. Tylko róże musimy zebrać. Idziemy po róże. Na, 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 na. Tylko nie wiem, czy róże nie zostawiła. Dobra, zrobimy. Róże są w innym miasteczku, tak że powiem. No, się tak, jest to mostek. O, kwiatki! Ja już mam tych organików. Przecież to nie są słodkości. Ja mogę sobie to zrywać, zrywać. Jezus. Tam na świat narzekają. Nie, to nie ta strona. To. To. Co ty jesteś? A, to jest róża. No to super. Że to jest róża. Lejmy. No, zyskaliśmy kogoś plan.
Dobra, mamy więcej róż. Mam już tyle. Teraz znowu podlejmy. Żeby po prostu było dużo kwiatków, nie? O, widzicie? Urosło. I teraz już jest 20. Tylko wystarczy to ściąć. Jezu, ile mam już? Chyba mam już 1000 tych. O, a ciebie nie będziemy ścinać, ty jesteś za ładnym drzewkiem. Ja podlejemy. A tam przecież jest miejsce, no to zbudujmy domek. O, fajnie, spadały. No i to będzie cały czas tutaj takie otrute. No nie, no ja nie chciałam, żeby było ładnie. Czekaj, o, tutaj możemy zbudować coś. Możemy tutaj Dolly zbudować domek. A to, co to ma być za taki domek z takimi, powiadacie, kwiatkami? Taki troszeczkę słodki ten sklep. Co to jest? No nie wiem, co to jest, ale na pewno coś tam jest. Dobra. Nie wiem po co, ale no taki swoisty, upełniony sklep. No nie wiem, po co im jej większy. Piona. Tak, piona. Zobaczmy. To jest sklep! No nie gadajcie mi tu. Czy to jest sklep? Aha, to jest sklep. Mhm, to jest na maksa sklep. O, ja też mam taką dekorację. Zadanie, no. Skąd ja wezmę takie gwiazdki? A w ogóle mam je? Aha, one są tam. Co to jest? Dress up. Przebieralnia! Nie no. Oczy ci zmienię. Ej, fajne są te fryzurki. Nie, no Gabi, dla ciebie to w ogóle nie pasuje, dla ciebie. To w ogóle? No to te włoski.
Nie no. Ja nic. O. Nie. O. Już nie mogę zmienić. Górę! Ty masz na imię Gabi. Dobra, idziemy. Tak się przebrałaś. A przebierz się. <laughs> Daj mi lalkę! O, ja chcę kupić tę ładną ubrankę. Tu mamy lusterko, tu mamy coś tam. Tu mamy stół, którego nie możemy używać. A tu możemy się znowu przebrać. Dobra, przebierzmy się. Nie, dobra, najlepiej jest w domu, w komodzie. Komoda zawsze najlepsza. Możemy się zmienić cały. Ojej. Taki przesłodzony. Nie, nie będziesz robiła. Może posadźmy gdzieś te drzewo, no bo... O, wesołość. Dzięki. Gdzie małolutka idziesz? Za fryzjerką, czy gdzie idziesz? A, wąchać kwiatki, no to ja ci go zerwę. Dzięki. Mam 30 już kwiatków, organików jakiś tam. I co mnie to cieszy, bo ja lubię jakieś tam organiki. O! Tutaj nic nie ma. No ale... Jakieś to... Taka posadzka. No coś będzie. Nie, chcę tu, chcę tu, chcę tu. O, tu mamy tylko to. Dobra, zbierzmy troszeczkę limonki. No upadnie. Tak, dzień dobry. To jest orange. A ja jaka limonka, no.
No nie mogę, no bo muszę komuś zbudować coś. Dobra, a teraz możemy sobie pomarzyć. Idziemy po surowce do naszego domku. Bibliotekę na szczęście mam skończoną. Co ty pan robisz? A ja się mam z nim pogadać, ja go chyba nie znam. A nie znam. Jakbym go... O, i teraz tutaj się jakoś zapodział. Ej! Ej, no nie. O, Scary. No super. No przynieś mi coś, no. Ludzi, ludzi. Będę ciebie obchodzić 100 razy. Ja mam iść tam, ale tu jest tu. To czemu ja Boże mogę tak brzegiem sobie przejść? Jak zwykle musiała być wycieczka. To by było, jakby Jullian nie urządził imprezki. Nie, jakiej imprezki? Żeby się nie przeszedł. A to ma być takie ślepa uliczka, tak? No to dobra. To się ślepej uliczki nie zaczepię. To jest ten kwiatek? Ten kwiatek! A ja mieliśmy tych kwiatków mieć. Halo? No. No właśnie. Co miałem mieć? Czy to było 30? No nie, bez przesady, a ja ile tego mam? Ja mam chyba nie za dużo, nie? No ja mam tylko 12. Dobra, sobie posadzimy coś tu. Lance zrobimy i sobie posadzimy to. I sobie posadzimy kolejne drzewko. To słodkie! To jest to drzewko takie słodkie. Wyobraźmy sobie to. Drzewko robi się duże. Drzewko robi się duże. Drzewko robi się duże. Aż zrobię kolejne, kolejne, kolejne się. Będziemy dbać o drzewka. O, kolejne się. O, mamy mały plon. To jest takie słodkie, malutkie. Ciebie jeszcze podlejmy.
Który będzie lepiej rósł? No chyba ten. No bo on jest starszy. I on wysyła plon. I teraz cię podlejmy. Jej! Już rosną drzewka. Jej, jak ładnie rosną. Podlejemy cię. O! Ten to wyrosło. Będziemy mieć dużo drzew. To jutro. Dobra. Jej! Wpadły roślinki. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jej! Ile mamy? 28. Więc chyba już niedługo będziemy kończyć ten odcinek. No i się zobaczymy, jak ominę ten etap i pa, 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 pa.